Nie ma już opozycyjnej większości w Senacie. Wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski P S L, nie ma już opozycyjnej większości w Senacie. Teraz jak nigdy otwiera się szansa przedstawienia Polakom ofert racjonalnej chadecji, stwierdził wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski P S L. Uważa on, że ludowcy mogą skutecznie przyciągnąć zdroworozsądkowy, centrowy elektorat oraz parlamentarzystów Platformy i PiS. Wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski pytany przez Dziennik Gazetę Prawną o odejście posłów Kukiz piętnaście i o to, czy szykuje się jeszcze jakiś kryzys w Senacie po stronie opozycji, podkreślił, że szansa na stworzenie w Senacie wspólnoty wartości i celów została pogrzebana. W jego opinii w takiej formule potrzebne jest minimum szacunku dla przekonań i wartości partnerów koalicyjnych. To zostało bezpowrotnie zaprzepaszczone. Pozostała jałowa formuła trwania w antypis, gdzie nie ma strategicznego myślenia dalej niż przeżycie kolejnej sesji Senatu bez większej wpadki. Brakuje też odważnych decyzji liderów, nawet wbrew sondażom. Przykład, pracowaliśmy nad ustawą dotyczącą zwierząt. Wraz z prezesem P S L ostrzegaliśmy kolegów z opozycji, że Kaczyński zostawi ich na lodzie z tą piątką. I miałem rację. PiS właściwie się ze zmian wycofał, a P O i Lewica zostały same ze swoim poparciem dla ustawy. A była taka szansa na wywołanie kryzysu w PiS, powiedział w rozmowie z gazetą Zgorzelski. Senatorowie zdrowego rozsądku zdaniem Zgorzelskiego, gdyby opozycja solidarnie zagłosowała przeciw to, Kaczyński musiałby policzyć, kto z jego partii nie głosował za i musiałby odwołać Ziobrę, bo jakie miałby inne wyjście, gdy jego koalicjant nie dał większości za tak ważnymi zmianami. Niestety i P O, i Lewica stwierdziły, że wyborcy nie wybaczyliby odrzucenia piątki, uważa wicemarszałek Sejmu. Zapytany z kolei przez D G P, czy nie ma już większości opozycji w Izbie Wyższej, odparł, że senatorowie P S L powinni oficjalnie powiedzieć, że nie są senatorami ani pisowskimi, ani platformerskimi. Są senatorami zdrowego rozsądku, którzy będą popierali dobre projekty, a złe poprawiali, stwierdził Zgorzelski. Dodał też, że P S L bardzo uważnie analizujemy sytuację. Wiem jedno, przy odrzuceniu skrajności z lewej i prawej strony i zaproponowaniu wizji Polski po pandemii i z naciskiem na klimat, gospodarkę, rozwój i szanse dla młodych można skutecznie przyciągnąć zdroworozsądkowy, centrowy elektorat Platformy i PiS oraz podobnie patrzących posłów tych ugrupowań. Teraz jak nigdy otwiera się szansa przedstawienia Polakom ofert racjonalnej chadecji, zaznaczył wicemarszałek Sejmu.